Hello, tatuś! Poranek w rodzinie Clarke.
Od długiego czasu żyjemy z diagnozą Czarusia. Pogodziliśmy się z naszym losem i zaakceptowaliśmy trudności. Walczyliśmy codziennie, ale czuliśmy, że to jest tylko zatrzymywanie się w miejscu, aby Czaruś nie cofał się dalej. Przez te wszystkie dni nie widzieliśmy żadnej zmiany, aż do 26 sierpnia 2024 roku, kiedy to Czaruś zaczął samodzielnie jeść. Tak po prostu, jakby to było najnaturalniejszą rzeczą na świecie. Dla mnie to był pierwszy mały znak, że warto się nie poddawać, że on też chce walczyć. Ten moment dał mi siłę, żeby całkowicie zmienić nasz program działania. Zaryzykowaliśmy wiele, ale uwierzyliśmy, że mamy szansę, że nie wszystko jest stracone. Teraz uczymy się na nowo, jak walczyć, choć jest to trudne. Każdy dzień jest pełen pracy, prób, czasami błędów, ale idziemy naprzód. Ostatnie 30 dni to dla nas ogromny krok. Czaruś zrobił więcej postępów, niż moglibyśmy się spodziewać, więc będziemy kontynuować naszą drogę. Wiem, że nie jesteśmy sami. Każdy z Was ma swoje doświadczenia, obserwacje, może i dobre rady. Z góry dziękuję za każde wsparcie i zrozumienie, ale proszę pamiętać, że nasza sytuacja jest wyjątkowo złożona. Rzadko dzielę się moimi lękami, słabościami czy chwilami zwątpienia. Codzienność wymaga ode mnie siły, bo każdego dnia muszę wstać i walczyć. Tu nie ma miejsca na łzy czy słabsze chwile, ale prawda jest taka, że czasami czuję się przytłoczona. Nie zawsze wiem, co mam robić. Nie zawsze wiem, czy droga, którą podążam, jest słuszna. W takich momentach najbardziej pomagają mi wasze słowa. Wasze wsparcie daje mi siłę, gdy sama już jej nie mam. Czasem jedno ciepłe słowo, krótka wiadomość, przypomnienie, że nie jestem w tym sama, sprawiają, że potrafię znów podnieść głowę i iść naprzód. Wasze zrozumienie i empatia dodają mi odwagi, gdy wszystko wydaje się zbyt trudne.
To dzięki Wam, mimo zmęczenia i niepewności, wciąż walczę. Każdy komentarz, każda wiadomość przypominają mi, że nie jestem samotna w tej drodze. To wsparcie, które płynie od ludzi, których nawet nie znam osobiście, jest dla mnie jak promyk światła w ciemności. Dziękuję za każdy odruch serca, za każdą myśl. To one podtrzymują mnie, kiedy już brakuje mi sił. Bo choć codzienność bywa bardzo trudna, dzięki Wam wiem, że dam radę. I za to z całego serca dziękuję.